Drugi wtorkowy trening miał luźniejszy charakter. Piłkarze najpierw grali w dziadka, a następnie na kilku boiskach rywalizowali w siatkonogę. W zajęciach nie uczestniczyli Marko Schuler, Wladimir Dwaliszwili, a także Henrik Ojama. Młody Estończyk doznał kontuzji podczas porannego treningu i nie był zdolny do uczestniczenia w popołudniowych zajęciach. Popularny dziadek posłużył jako rozgrzewka do siatkonogi, stałego elementu treningów Legii Warszawa, który wprowadził trener Jan Urban jeszcze za poprzedniej kadencji. Tym razem najbardziej zaciętą okazała się rywalizacja Polski z resztą świata, zakończona zwycięstwem biało-czerwonych w składzie Marek Saganowski, Jakub Wawrzyniak, Michał Kucharczyk i Janusz Gol. Nie był to jednak koniec popołudniowych emocji w Bad Zell. Po zakończeniu treningu na boisku pojawili się trenerzy Jan Urban i Jacek Magiera, którzy wspólnymi siłami pokonali duet Żewłakow-Kucharczyk. Ich zmaganiom uważnie przyglądali się Jakub Wawrzyniak i prezes Bogusław Lesiądorski.